Halo, witam was serdecznie, z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Total War Warhammer Chaos. No i teraz będziemy trochę cykniemy trzy razy, cztery razy turę, klepsydrę i zaatakujemy tą mosiężną twierdzę. Najprawdopodobniej stracę tego Szagota, to jest dosyć pewne. Ale mi tu bardziej chodzi, żeby uleczyć wybrańców. To w sumie jeszcze jedną turę poczekam i polecę. Albo w sumie poczekam, aż oni to będą skończą oblegać po prostu. Wow. Ale ła zielonoskórych, ja z nimi wojny nie mam. <laughs> To jest w sumie oblegane? Nie. Bretonia? No, nie ma tu już spaczenia nekromantów. Tylko chaos! Bardzo pomocne teraz to jest. Trzeba palić te miasta, bo one to spaczenie powodują właśnie i... Ale oczywiście przed użyciem trzeba splądrować. Nie oblegać mi teraz tego. Oblegają już? Tak, oblegają, to nie ma sensu. A ci?
Bring me to the storm! So be it.
O Boże. Du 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 na na na. Du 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 na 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 dum. Du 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 dum. Du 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 dum. Du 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 du. Du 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 du. Kolek pożeracz słońc.
Okej, już nie oblegacie, ja?
Agreed.
A moja kolej, rozumiem. Pfe! Ale żeście ich ładnie, widzę,
Unleash chaos!
poturbowali. Dziękuję wam za to. Tu, aha, jeszcze jedno. No to mosiężnej twierdzy zaraz też się pozbędziemy. Ale Gorlingowie mogliby się coś się skolonizować jednak mimo wszystko. Żeby być większym. Szkoda, że nie można im nakazać. Kolonizacja! Ale jak to? Co to za zebranie?
Fulfill the pact! Destroy!
No, Szagota straciłem. Smutam. dwanaście tysiączków tylko? Ale plądra walniemy, nie?
Moving! This serves the dark powers!
Może jeszcze coś będzie z Koleka. Jeśli chodzi o level. To Kolek miał na tyle dobrze, że przejął dosyć dobrze dobrą hordę, dosyć dobrą, no rewelacyjną w sumie hordę. A wy mi się to spalić!
Yes!
Odsunąć się.
Attack!
Gdzie? Posunąć dupska.
Invade! Very well.
Niszczymy, bo tu
It shall be.
będą nam siedzieć. O, jak już duży teren spalony. No jak cudownie.
What?
I levelek wbity. No tutaj jeszcze troszkę i zaczniemy budować. Budym, dubudum, dubudum, dudum, dum, dubudum, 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 dubudum.
You dare?
Juda. Okej. A jeszcze nie możemy, no.
Unstoppable!
Unstoppable.
Never.
Oho.
I refuse.
Wampiriasy tutaj się kręcą. Dobra. Ulepszamy kunie. Kupimy kolejne. Dokąd wy w ogóle poszliście? Ten, no nie mówcie, że na Bretonie teraz pójdziecie, gałgany. Bo wam muszę nowy cel chyba wyznaczyć. Bo znowu jesteście zagubieni. To, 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 to. Imperium Wampiry? Oj, to niedobrze. Dobra, ale musimy jakoś... Musimy... Tam coś się jeszcze kręciło, ja się boję, że tam jakaś pułapka jest. Bo to takie telebachen tak bez, bez powodu tak chyba nie stoi tutaj. Muszę poczekać, aż tu nasze greolingi tutaj wlecą.
You catch me in a moment of less rage.
Jezu, co wy z tymi podarunkami o dwa tysiące, no. Ara, będzie Peak Army. Sami wybrańcy plus rycerze z kopiami. Pff. Pozdrawiam.
Excellent.
A gdyby tak podejść tutaj...
O, Essen. Dokąd wy aż dotarliście? O, Imperium odbija. Oho, ale naszych jest rannych. Zapiszę sobie, oby nie było zasadzki.
For chaos! Stormcrusher yearns! Fulfill the pact!
A, póki co nic nie ma. Jak już jak rozwalimy Talambeium, Talambemme na stolicę wampirów pójść? Ale nie, to, to nie jedną armią, to bym musiał na Archaona już poczekać wtedy. A on tam się jeszcze rozwija, więc jeszcze tu trzeba będzie polatać, po prostu te puste miasteczka porozwalać, poplądrować. Zaplecze finansowe sobie zrobić.
Ravage them!
Nie ma, to jakiś gałgan będzie mi. O, trzydzieści tysięcy.
I awake! Ready!
No, na szkole ładnie sobie exp wbija. Koszt werbunku minus piętnaście procent.
Yes! Bring the storm!
A jak tam wam idzie? Archaon? O, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Ile tur? W sumie dwie.
Oh, yes! Unleash chaos!
Unleash, unleash. No, ale idzie to w dobrą stronę, powiem wam. Mamy tylko minus trzysta.
What could you possibly offer me?
O, z czym?
Ohohoho! Co ja widzę? Co me oczy widzą? Co me oczy widzą? Powiedzcie mi, co? Pokój chcą? Nie ma. Ja na czymś muszę zarabiać, a tam Bretonia z Imperium za dużo wojska na razie trzymają. A wy jakoś tak pusto u was, więc co ja będę sobie marnował? A poza tym to wasze spaczenie mnie denerwuje i
Destroy!
z ludźmi się jakoś z czasem poradzi. I destruction. Jep.
Star Crusher!
Nie ma. Ty, ale nasz kolek to ostro dostaje po dupie tych oblężeń. Tutaj jeszcze wlecimy? Tak, wlecimy tutaj.
Despoilers come!
Tylko żeby nam się kolek tutaj nie zepsuł. Znaczy no w sumie bądź co bądź, kolek może być rany. To ja sobie wezmę Sigwalda, to tam im akurat wisi.
Bringer of darkness.
Dobra, zobaczmy garnizony. A niespecjalnie w tej rada. Gdzie jest rada? Gdzie jest ta rada?
Give me lightning!
No, tam jest za dużo ludzi.
Onward to destruction!
Tu, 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 no, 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 no. Zapis.
Dominance! Bring them to ruin! Despoil!
To jest chyba nienaruszone jakieś miasto. Więc pieniądzów powinno być. No, liczę na jakieś takie czterdzieści tysiączków. Z czystym sumieniem. czterdzieści tysiączków, rewelacja by była. Oho, agenty przyszły. No to po koleku.
I am Mountain God. Greetings, your abasement.
Nie ma.
Armie wampiryczne jakieś tu się kręcą? Nie.
Kill them all.
I elegancko, tak jak mówiłem, czterdzieści tysięcy.
Moving, father. Agreed.
Teraz jeszcze tylko to zniszczyć. A Jezu, jeszcze tura. W sumie dziesięć rozwoju na turę. Czyli na dobrą sprawę dwie, dwie tury na, na nadwyżkę. Ej! To tu się z wojskiem pcha.
The fates agree. Attack!
No samobójstwo popełnił właśnie.
Bring them to ruin.
O, zaraz się technologia zrobi. Na maksa.
I am Slaanesh's scion.
Mm. Aha! Teren łąka. Masz karon. Dobra. Wergeisty. Tylko tak bez lorda do, do dupy w sumie. Dobra, stoczymy bitwę, ale już po tej bitwie cofamy się jednak do góry. Na nasze tereny. Bo jak już wypowiadają nam sami tutaj bitwę, to znaczy, że trzeba się cofnąć, że tutaj już mogą stawić opór. Tak kurde, też walczyć bez lorda to też jest. No ale że mi go zaciukali w ogóle Francja.
Chosen!
Posiłki dla wampirów stąd? To wszystkich tutaj wyślemy.
Flanki.
Chosen! Tzeentch's many glories! Khorne's bloody glory! Chaos Knights! Chosen! Chaos Knights! Despoiling! Yes, masters! Running! Chosen! Now is our time! Slaanesh's perverse glory! Tzeentch's many glory! Chosen! Kill them all! Slay every mortal! Chosen! They will cower! Chaos Knights! My gods call Slaanesh's perverse!
Co to to leci? Piechota z pikami, lol.
Slay them all!
Gdzie mają te swoje piki?
Nurgle's pestilent glory! Tremble, mortals! Chaos gods! Burn it all! All will be despoiled!
Dobra, to widzę, że ci z tyłu nie ma. Okej.
Chosen!
Gońcie, gońcie go.
Very well! Glory! Tremble, mortals! What? Very well! Chosen!
Dobra, tu się zaczyna robić taki typowy Saigon.
We serve the gods! Slay every mortal! Chaos Knights!
No, totalny burdel. I to totalny przez duże T. Wszyscy w jednej kupie.
Tzeentch's many glories! They will cower! Running! Chaos come! What? Chaos will reign!
Walcie w tego maszkarona od razu.
The eye opens! Chaos Knights! Move Slay every mortal! For the masters! Khorne's bloody glory! Slay every mortal! Chaos Knights! All will be despoiled! All will be despoiled! Chaos Knights! Slaanesh's desire! Bring their souls!
Wiedźma mi tu z jakimś sztylecikiem.
The world will Slay every mortal!
O, wrogi lord.
Anarchy for all!
Ranny. Ło. Pizgać ją. Dobra, zniknęła. No ładnie. Straty stu trzydziestu. No oni wszyscy zabici. Ostatni zginął praktycznie lord, także wszystkie szkielety również zginęły. I to się ceni. No, rycerze chaosu po setce, ładnie. Uuu, dobry cytat Manfreda. Zdobyto łupy. Ci się leczą. Metal na pijawki.
Ravish them!
No jak ładnie.
Despoilers come!
To jednak w sumie nie musimy jeszcze uciekać. Walniemy sobie gdzieś tutaj obozik, uleczymy się. A ten nie ma e, palącą zagładę, ale czary też by się przydały, wiesz.
No, this will weaken me.
By się ich nauczyć, poznać je i takie tam... Archaonie, Archaonie. A ci tutaj ranni.
Spoiler tribes gather.
Musicie się tutaj naprawić, to ostro.
You have my favor for chaos!
Ale żeśmy już dziurę tutaj <laughs> wypalili piękną. No dobra, to by było na tyle wtedy. Na razie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Yo!